Nie, ten dzień to jest dla mnie za dużo. Zobaczcie na nich. Wszyscy mnie adoptowali i to była prawdziwa masakra. Pamiętaj, by koniecznie zostawić łapkę w górę, suba z dzwonkiem i napisz w komentarzu, którą z tych postaci najbardziej lubisz, a przypnę ci serce, ale to, co się dzisiaj działo, było naprawdę mega grube.
He, he, he.
Elo, elo, cześć, witajcie moi drodzy, ja jestem Jeremi i słuchajcie, dzisiaj mam przerąbane, ponieważ jestem samotnym dzieckiem w tym wielkim domu dziecka, słuchajcie, w tym wielkim przedszkolu i naprawdę jestem tylko sam, słuchajcie, z jakąś panią przedszkolką, która się mną zajmuje. W ogóle cześć, ciociu.
Cześć kochani, witaj, co tam?
No moi drodzy, chciałbym już wreszcie być adoptowany i stąd wyjść naprawdę, bo już nie mam, słuchajcie, siły tutaj dłużej siedzieć. W każdym razie, moi drodzy, naprawdę jest przerąbane tutaj. Kiedy wreszcie ktoś po mnie przyjedzie, proszę, naprawdę.
Zostaniesz tutaj jak najdłużej się da, będę tylko ja i ty, he, he, he.
Ona jest, moi drodzy, jakaś dziwna. Ej, zobaczcie, ktoś podjechał, ktoś tutaj podjeżdżał, zobaczcie, kto to jest w ogóle? Kto to jest? Ej, co jest? Czy to jest jakiś pan Cytryna?
Witam, witam państwa tutaj. Przyszedłem po jedno dziecko, które zdolne jest do przemocy i bardzo niebezpiecznych rzeczy. Chyba nie mówi pan o moim skarbeńku. A ile ma pani tutaj dzieci? Tylko jednego i nigdy go nie oddam. A ja nie proszę o to, żeby pani mi go oddała. Ja go po prostu chcę zabrać i będzie ze mną kraść. Oddawaj tego dzieciaka. Nie, nie zrobię tego. Tak, masz mi go oddać i to już.
Moi drodzy, co się tutaj właśnie dzieje? Co jest? Przepraszam bardzo.
Dobra, dobra, już niech pan tylko zostawi. Dobra, bierz pan to dziecko i w ogóle już pan idź stąd, w ogóle pan wygląda jak jedna wielka cytryna. Hehe, dobrze, idziemy, młody.
Dobra, idziemy, ale kim pan jest w ogóle? Przepraszam bardzo pana.
Jestem Lemon Demon, a masz mówić do mnie, tato.
Aha, panie Lemon Demon. No dobra, idziemy w takim razie. A co my mamy, gdzie my w ogóle jedziemy? Jakie ma pan fajne autko w ogóle? Wow, to jest super. Ale gdzie pan mnie wiezie, panie Lemonie?
Gdzieś, gdzie nie chcesz być.
Aha, dobra. Ej, czy my tutaj właśnie mieszkamy? Przecież to na drzewie.
Tak, ale musisz mi pomóc zdobyć lepszy dom. Będziemy zaraz okradać ludzi i robić bardzo złe rzeczy w tym mieście.
Ale dobrze, no to panie Lemonie, dobrze, znaczy tato znaczy, dobrze, ale gdzie my idziemy? Co to jest w ogóle za dom? Co to jest w ogóle? Wow, jaki dom, słuchajcie, tu jest, nawet niezły, podoba mi się.
Dobra, młody, jedziemy teraz na specjalną misję. Okradniemy sklep spożywczy.
Okradniemy sklep spożywczy, że co, jest tylko dzieckiem, ja mam 7 lat, panie tato Lemonie, czy kim pan jest w ogóle, panie Cytryno, z dziwną twarzą.
Masz robić to, co ci każę, jasno, idziemy.
Więc co, idziemy w takim razie tutaj i wsiadam do samochodu i generalnie... I co, i teraz idziemy okraść sklep? Ale jak ja mam okraść sklep, panie Lemonie?
Zaraz ci pokażę.
Tato, ale weź trochę zwolnij, czemu ty jedziesz tak szybko?
Dobra, synek, teraz czas poznać pirata Lemona Demona.
Tato, ale gdzie tak jedziesz szybko? Co ty? Możesz jechać prosto, co jest w ogóle, tato? Ty oszalałeś totalnie.
A, synek, o, ktoś tam idzie, synek.
Tato, zostaw, nie najeżdżaj na nią.
Ahaha.
Dobra, nie, co ty robisz? Tam ktoś idzie, tato! Ty nie widzisz, uważaj, bo tylko uważaj tą panią, która tam idzie, no. Tato, możesz jechać prosto, to, tato, co ty robisz? Co ty robisz, tato? Co ty robisz? Co ty robisz? Co ty robisz? Ty na nią najechałeś, tato! Co się dzieje? Co ty zrobiłeś?
Haha, pierwsza moja ofiara. Co ty na to, żebym ją teraz zjadł?
Tato, co ty robisz? Przecież mieliśmy jechać obrabować sklep, a nie przejeżdżać ludzi. Co ty sobie wyobrażasz?
Ha, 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 czas poćwiartować.
Policja pomocy, mój tata oszalał, policja! Policja pomocy, chodźcie szybko tutaj, ja nie wiem, już naprawdę nie mam siły, tutaj policja! Jeju, dobrze, to Była policja. Mój tata Lemon Demon zjada kogoś. Co on robi? Co to tutaj się dzieje?
Policja, dzień dobry, co się tutaj dzieje? Haha, ale dobra, ale smaczniutka. Co tu się dzieje? O, kogo my tutaj mamy, pani policjantka? Może panią też by zjeść? Pomocy, posiłki, pomocy! A, ma pani tutaj, o masz!
Co ty robisz, tato? On oszalał! Co ty zrobiłeś z tą policjantką? Co ty z nimi zrobiłeś? Tato, oni są... Czy oni nie żyją? Co ty sobie wyobrażasz?
A, dobrze, zjem teraz sobie ją, a później potańczę i pośpiewam.
Moi drodzy, to nie jest normalne, czy nie? Słuchajcie, nie, ja nie mam siły, ja nie mam siły, naprawdę. Mieliśmy jechać rabować sklep, a nie robić takie rzeczy. Tato, chodź, idziemy rabować sklep. Chodź, tato, zostaw ich, zostaw ich, idziemy rabować sklep. Obiecali, że zrabujemy sklep, więc ja liczę na ciebie. Chodź, tato, idziemy. Zostaw tą panią, tato, zostaw, idziemy do sklepu. Chodź, idziemy, ja już czekam w aucie. Idziemy, tato, chodź tutaj do auta.
Dobra, synek, masz już, idziemy do tego twojego sklepu, obrabujemy zaraz.
Słuchajcie, moi drodzy, coraz bardziej robi się to dziwne i niebezpieczne. Naprawdę się robi niebezpieczne.
Dobra, młody, bierzesz teraz siekierę, którą zaraz ci dam.
Siekierę? Dobrze. Jaka siekiera?
I rób teraz to, co ja robię razem ze mną. Idziemy!
Aha, dzień dobry.
Oddawaj kasę z tego sklepu, kasjerko! Pomocy, pomocy, wielka cytryna mnie napada!
Niech pani oddaje kasę, bo ja też panią zaraz napadnę. O!
Już oddaję, pomocy!
Ej, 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 co tu się dzieje? Ej, ja mam broń, jasne, co tu się dzieje?
Przepraszam, jestem tylko niewinnym dzieckiem, to on, to ten wielki cytryniarz.
Panie Cytryno, co pan tutaj robi?
O, widzę, że się znowu spotykamy, panie boyfriend. Cóż za spotkanie po latach. Po tym, jak stałem się wielką cytryną, nareszcie się spotykamy.
Mam cię drugi raz nauczyć, gdzie jest twoje miejsce, Cytryno?
A może ja ciebie?
Panie boyfriendzie, pomocy, ten wielki, ta wielka cytryna mnie adoptowała, ja nie chcę z nim mieszkać, pomocy.
Dobra, młody, zaraz z nim wygram i będziesz razem ze mną.
Ale jak to mamy zrobić, co jest?
Ten spór można rozwiązać tylko w jeden sposób.
Pojedynek.
Dobra, jazda! Na początku boyfriend. A teraz lemon. Dobra, więc słuchajcie, kto wygrał?
Dobra, młody, decyduj, kto wygrał ten pojedynek.
Kto wygrał ten pojedynek? Wygrał ten pojedynek boyfriend.
Co, młody? Już się z tobą policzymy. Nie chcę cię więcej widzieć. Idę stąd.
Dobra, boyfriend, proszę, znaczy tato boyfriend, adoptujesz mnie?
Pewnie, synek, jestem teraz z tobą.
Ja, dobra, wreszcie nie ma tego dziwnego lemona, coś tam, coś tam, coś tam. To była prawdziwa masakra. A to mamy super skuter, wow, znaczy to jest w sumie quad, ale dobra, jedziemy, chodź, tato, pojedziemy tutaj. Super quad, tato, ej, co jest? Czy ty widziałeś, co jest? Ej, kto to jest za typek? Ej, tato, nie przejeżdżaj go, co jest w ogóle? Czemu nam skoczył pod auto? Proszę pana, proszę pana, co jest? Kto to jest?
Pomocy! Pomocy, policja przyjechał mnie! Pomocy! Dzień dobry, co się tutaj dzieje?
Czemu tata odjechał? Ej, co jest?
Pomocy, on mnie przejechał!
Już panu pomagam, a gdzie się podział ten, co pana przyjechał? On uciekł tamtym autem, pomocy!
Dzień dobry, co się takiego stało? On mi wskoczył przed auto.
Co pan zrobił? Będzie pan aresztowany!
Proszę pana, proszę pana, żyje pan?
O, całe szczęście, na szczęście nic mi się takiego nie stało, ale proszę pani, trzeba aresztować tego gościa, on nie przyjechał! Już to zrobimy zaraz.
Tato, uciekaj, policja cię goni! <laughs> Okej, czyli mój tata uciekł w ogóle.
Ha, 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 po to tylko to zrobiłem, teraz będę twoim tatą, jestem Pico, a to był boyfriend, mój największy wróg.
Czyli zaraz mamy kolejnego człowieka, który chce być moim tatą. A pan jest Pico?
Tak, ale teraz poznasz dopiero, co to znaczy prawdziwy ból. Zapraszam ciebie za mną, teraz jesteś moim niewolnikiem.
Że co jestem? Jak to wsiadamy tutaj? I co teraz? Aha. Czyli co, teraz mamy tutaj wyjechać i co? I jestem teraz, pan teraz jest moim tatą?
Dokładnie tak, he, he, he.
Wow, czy to jest jego dom? On jest naprawdę duży, zobaczcie, moi drodzy, to jest naprawdę wielka chata, ale dobra, tato, to chodź tutaj może do domu, pokażesz mi, gdzie jest twój pokój w ogóle.
Od teraz ty śpisz na zewnątrz, jasne? I teraz jesteś moim niewolnikiem, nie wypuszczę cię nigdy z tego domu.
Że to słuchajcie, nie mam, ja mam, słuchajcie, pecha do tych rodziców, ja nie mam szczęścia, słuchajcie, na początku tamci, wielki lemon demon, później jakiś gościu, który w ogóle uciekł z policją, nie, słuchajcie, to będzie koniec, ja już nie mam siły, słuchajcie, więc to byłoby na tyle, cześć, papa, elo. Ja już w ogóle dłużej nie wytrzymam, więc to będzie na tyle, więc elo, cześć, pamiętajcie.